Co się dzieje, Beka?
Toyman wykradł ze Star Labs potężną eksperymentalną technologię. Może ona cofnąć użytkownika w czasie, więc w niewłaściwych rękach jest bardzo niebezpieczna. Bibi i Redbird, przygotujcie się do misji.
Tak! Ha! Czas nauczyć Toymana, że nie wolno zabierać cudzych zabawek.
Uhu, jedziemy!
Zazdrościcie mi nowej zabawki? Ale mnie to nie dziwi. Wystarczy, że wcisnę ten czerwony przycisk i będę mógł wrócić do każdego momentu w przeszłości, kiedy tylko zechcę. Więc jeśli mnie złapiecie, cofnę się w czasie i wam ucieknę.
Tak myślisz?
<laughs> Nie próbujcie tego w domu, dzieci! Chyba że jesteście mną!
Myślisz o tym samym, co ja?
Ja pojadę windą. Hej, kto będzie pierwszy?
No to zaczynamy zabawę! Ha! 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 O! O, tylko nie to! O, rety.
Hej, gdzie się wszyscy podzieli?
Lepiej zawołaj swoich rodziców, Toyman, bo to koniec zabawy.
O, mój bilet do cofania się w czasie!
Muszę go pokazać Batmanowi.